Lecę na ostatni finalny event, który jest z giełdy CoinW w hotelu Atlantis The Royal. Że myślę, że to będzie dobre zakończenie, wisienka na torcie. Podsumowanie takie w jednym, dwóch zdaniach. A targi fajne, bardzo fajne, jakby token nigdy nie zawodzi. Widzę, że spośród e, wielu rozmów, które odbyłem, takiego nazwałbym sceptycznego podejścia w tym momencie do rynku, na zasadzie, że jest taka niepewność, na zasadzie, czy jesteśmy jeszcze w bullrunie, czy będziemy mieli jeszcze leg up, czy jest to już pomału w końcówka i wejście w, e, wejście w bullrun. Także widzę, że to jest taka, jeżeli chodzi o sentyment taki społeczny, myślę, że to jest aktualne nastawienie, które jest widoczne pośród inwestorów, pośród traderów. Bardzo mało projektów, projektów praktycznie nie było w tym momencie na targach w ogóle, były może dwa czy trzy projekty, a w Token w Singapurze we wrześniu, gdzie mieliśmy w grudniu taki, wiecie, pik, pik, pik marketu, e, jeśli chodzi o FOMO i tak dalej, było mnóstwo projektów, było naprawdę mnóstwo, teraz na tokenie było, nie wiem, dwa, trzy projekty tak naprawdę, więc głównie były giełdy mniejsze, większe, bardziej, mniej znane e, i tyle. I tak naprawdę w porównaniu do zeszłego tokena również było więcej tych rzeczy, więc jakby tak aktualnie pokazuje nam sytuację rynek. Wiadomo, gdzie jest kasa, no jakby giełdy mają kasę w tym momencie jedyne na rozwój, na